W tym roku można byłoby odpuścić sobie podnoszenie podatków. A jeżeli już, to wzorem innych gmin minimalnie 0,5% czy 1%. I to, co usłyszałem na komisji, proszę mi nie zarzucać, że robię to przed wyborami, bo w ogóle jestem zdziwiony, że my teraz podejmujemy tą uchwałę, dopiero teraz albo już teraz, w ostatnim dniu.
Wzrost o 2,5% to mniej więcej wzrost o to, co rząd założył przy konstruowaniu budżetu w połowie tego roku.
Określa się roczne stawki podatku od nieruchomości obowiązujące w 2015 roku na terenie gminy Jędrzejów. Od budynku lub ich części mieszkalnych 69 groszy, związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej oraz od budynków mieszkalnych lub ich części zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej a. O powierzchni do 100 m2 21 zł, o powierzchni powyżej 100 m2 22,90. Zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej w zakresie obrotu kwalifikowanym materiałem siewnym 10 zł 80 groszy, związanych z udzielaniem świadczeń zdrowotnych w rozumieniu przepisów o działalności leczniczej zajętych przez podmioty udzielające tych świadczeń 4 zł 70 groszy, pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizacje pożytku publicznego 7 zł 70 groszy. 2. Od budowli 2% ich wartości określonej na podstawie artykułu 4 ust. 1 punkt 3 oraz ustęp od 3 do 7 ustawy o podatkach i opłatach lokalnych. 3. Od gruntów związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób zakwalifikowania w ewidencji gruntów i budynków 78 groszy, pozostałych, w tych zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego przez organizacje pożytku publicznego 18 groszy. 4. Od gruntów pod jeziorami zajętych na zbiorniki wodne, retencyjne lub elektrowni wodnych 4 zł 58 groszy od 1 hektara powierzchni. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta Jędrzejowa. Paragraf 3. Uchwała podlega podaniu <clears throat> do publicznej wiadomości przez rozplakatowanie obwieszczeń w miejscach publicznych, przez ogłoszenie w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. <clears throat> Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego i ma zastosowanie od 1 stycznia 2015 roku.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Ogłaszam wyniki głosowania. W głosowaniu wzięło udział 19 radnych. Za przyjęciem uchwały głosowało 9 radnych, przeciwko 2. 8 głosów wstrzymujących się. Stwierdzam, że uchwała została powzięta.